Po tym jak Straż Miejska nie może używać fotoradarów, coraz częściej słychać głosy, że municypalni są zbędni. Na nudę i brak zajęć nie narzekają pilscy strażnicy. Ich głównym zadaniem jest dbanie o porządek w mieście, a drugim ważnym obsługa monitoringu miejskiego. W tej chwili strażnicy przenoszą się do nowej siedziby w wyremontowanym dworcu.
My już pakujemy, czekamy na rozwiązanie zamówień publicznych, na wyposażenie i meble, także to powolutku będzie spływało już bezpośrednio na dworzec i to będzie wszystko ustawione w nowych pomieszczeniach.
Strażnicy miejscy mają rozpocząć swoją pracę w nowych warunkach za kilka tygodni. Będą mieli do dyspozycji salę edukacyjną. Pełne wyposażenie dydaktyczne, które pozwoli strażnikom przeprowadzać zajęcia z młodzieżą, m.in. z wiedzy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym. Zajęcia rozpoczną się od 1 marca. Tego dnia ma podjąć pracę nowa straż gminna w Wałczu. Od nowego roku pracę w tym miejscu straciło 13 osób. Wójt gminy twierdzi, że mimo utraty stanowisk i zamknięciu jednostki, strażnicy są jednak niezbędni.
Musi być taka jednostka, która będzie też miała wpływ na działania w terenie, a jest naprawdę kilka istotnych rzeczy, które są potrzebne do wykonywania właśnie poprzez Straż Gminną.
Z jednostki samodzielnej utworzono referat Wałeckiej Straży w Urzędzie Gminy. Konkurs na stanowiska strażników zostanie ogłoszony jeszcze w tym miesiącu, jednak zamiast 13 funkcjonariuszy, jak było do niedawna, pozostanie ich tylko dwóch, czyli tyle samo co w Złotowie, nieco mniejszym od Wałcza mieście. W Złotowie więc nie będzie zwiększenia obsady, ale aby jeszcze lepiej radzili sobie strażnicy, burmistrz wraz z początkiem nowego roku przeorganizował im obowiązki.
Zmienił się sposób pracy, jest to praca też popołudniowa, jest więcej patroli pieszych. To są najistotniejsze zmiany, także zakres, termin, czas i sposób. Także nie tylko z auta, nie zawsze to wszystko widać. Więcej patroli pieszych daje większą skuteczność, na co myślę, że mieszkańcy liczą i to odczują.
Tymczasem w mniejszej od Złotowa Trzciance pracuje już trzech strażników i chcieliby sami, aby ich było więcej. Na co dzień bowiem często spotykają się z nieżyczliwością mieszkańców miasta.
My nie jesteśmy świętym Mikołajem, nie rozdajemy prezentów, natomiast stosujemy przeważnie grzywny, kierujemy wnioski, ukarania. I tu z tego tytułu ludzie nas po prostu nie lubią.
Ale o likwidacji straży w Trzciance nie ma mowy.
Jesteśmy potrzebni, bo jest naprawdę dużo zadań takich typowo porządkowych.
Dlatego twierdzą, że przydałoby im się wsparcie dwóch dodatkowych osób, tak jak w Pile, gdzie wkrótce być może ruszy nabór na dwa dodatkowe stanowiska mundurowe.